Jak przejść z tego do tego? Do tego właśnie. Dzisiaj właśnie o tym. Zaczynamy od podkładu. Podkładu, o którym ja tak naprawdę zapomniałam już. E, ostatnio sobie o nim przypomniałam, poprosiłam o przysłanie wszystkich numerków i stwierdziłam, że pokażę Wam wszystkie słocze na mojej twarzy. I tutaj, tak jak widzicie, no, wydaje mi się, że dla mnie chyba najlepsze będzie jednak to sto dwa, chociaż i tak jest za jasne, no ale dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Nakładamy właśnie ten, y, numerek sto dwa i to jest chyba wanila. Nakładam jak zwykle palcyma i to jest tak kremowy podkład. Słuchajcie, on się nakłada jak pielęgnacja. Naprawdę jest mega, mega taki miękki wyko-, w wykończeniu, leciutko świetlisty i ja jak zawsze najpierw nakładam pal-, paluszkami, potem doklepuję such, znaczy taką, em, gąbką bez żadnego produktu, o w ten sposób zwilżona gąbka bez żadnego produktu, zdejmuję nadmiar podkładu, tak, żeby była ultra cienka warstwa wszędzie i tylko tam, gdzie potrzebuję, widzicie, dokładam, e, już produktu, czyli na moje policzki, na te miejsca najbardziej zaróżowione, tak? Czyli tutaj sobie wszystko doklepuję, doklepuję i zobaczcie z bliska, jak to wygląda. No zobaczcie, jak wygląda moja skóra. Nieźle jest, nie? A on kosztuje kilkanaście złotych. Halo! To jest przegenialny, przegenialny podkład. Dobra, teraz utrwalamy go pudrem Blanket od Stars from the Stars. Oczywiście puszek, jak zawsze. To wiecie, że ja w ten sposób, e, zawsze puder nakładam. Minimalna ilość ląduje również pod oczami. Ja tutaj nie nakładałam też korektora. I klepu, klepu przechodzimy do bronzera. Bronzer oczywiście mój ukochany ze Stars from the Stars. I teraz zobaczcie. No zobaczcie, jak on cudownie wygląda na twarzy. On dosłownie tak jakby blurował nam pory. Wiecie, w miejscu nałożenia. No jest prze, prze, przegenialny ten, ten bronzer. Idealnie właśnie pasuje, mm, do mojej karnacji i on bardzo fajnie wygląda. W sensie takim, że nie robi zbyt mocnego efektu. E, zobaczcie, tu nawet przy konturowaniu noska nie ma czegoś takiego, że z nim przesadzimy. Jest taki tylko delikatny kontur zaznaczony. Nieźle to wygląda, prawda? A teraz przejdźmy sobie do różu i tym razem, e, chciałam wykorzystać róż od Mexmo. On ma przepiękny kolor, po prostu jest prze, przepiękny. Mm, taki właśnie leciutko łososiowy z takim złotym vibe'em, no po prostu coś pięknego. I tutaj zauważcie, że e, staram się w tym filmiku za mocno nie ciąć tego filmu, żebyście zobaczyli, jak to po prostu przebiega. No dobrze, to właściwie twarz jest zrobiona. Przechodzimy do oczu. Łapię za paletkę od Anastazji Beverly Hills, to jest ta Spice. No i zaczynamy od średniego brązu, który ląduje w załamaniu powieki. I tutaj zobaczcie, że sobie blenduję, blenduję i tutaj celowo, wiecie, nie cięłam tego jakoś bardzo mocno, żebyście zobaczyli, że tu naprawdę trzy ruchy i gotowe. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie się rozciera. Teraz drugie oczko, również zaczynam od załamania powieki. To jest jakby takie dla mnie najwygodniejsze, ponieważ Jakby na etapie pudrowania mm, przypudrowałam sobie też tą okolicę pod łukiem brwiowym, żeby mi się lepiej te cienie rozcierały. No i zobaczcie, po prostu pac, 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 szuru, buru i jest zrobione. Teraz ciemniejszy brąz ląduje w zewnętrznym kąciku, tylko tutaj już tak bardziej skoncentr-, w bardziej skoncentrowany sposób. I teraz nakładam go jeszcze na dolną powiekę, kontroluję to wszystko i kontroluję <laughs> przede wszystkim, słuchajcie, to czy nie wychodzę z ostrości, bo niestety czasami obiektyw potrafi płatać figle. No i tutaj dokładam, dokładam, rozcieram. No to chwilkę trwa, tak? I celowo, tak jak jeszcze raz powtórzę, nie chcę tutaj mocno ciąć, żebyście zobaczyli po prostu, jak przebiega cały ten efekt i że rzeczywiście ten makijaż nie jest ani skomplikowany, ani jakiś bardzo, bardzo czasochłonny. Rozcieram, rozcieram sobie ten cień jeszcze do środka powieki, bo chcę zbudować taki ładny gradient i tu jeszcze poprawiam sobie dolną powiekę, tak, i kontroluję, kontroluję wszystko, żebyście dobrze widzieli. No dobra, to teraz czas na drugą powiekę. I chcę tylko powiedzieć, że w ogóle ta paleta jest taką dla mnie paletą bardzo kompletną, bardzo fajną na wyjazdy. No i oczywiście, jeżeli chodzi o pigmentację, no to to jest pigmentacja Anastazji, więc tutaj nie mamy się do czego przyczepić. Bardzo dobrze się te cienie blendują, a błyski są takie, jak lubię najbardziej, czyli takie bardzo delikatnie iskierkowe. Przy czym to jest takie coś na pograniczu cienia iskierkowego, a cienia metalicznego. W związku z tym tutaj też trzeba uważać przy nakładaniu błysków, żeby, przepraszam, czesterek, żeby, słuchajcie, nam się nie zrobiła skorupka. Po prostu pamiętajcie, że przy wklepywaniu cieni takich metalicznych właśnie bardziej wklepujemy je, aniżeli przesuwamy paluszkiem. No i teraz proszę, tak wyglądają słocze. Mamy tutaj taki beżyk, złotko i przepiękny łososiowowy cień. No i tutaj, jak możecie się domyśleć, ja biorę ten numerek trzy, czyli ten taki łososiowawy cień. No przecież ja uwielbiam tego typu odcienie. One cudownie podkręcają moją niebieską tęczówkę i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No po prostu wystarczy, widzicie, ja tutaj tak delikatnie, delikatnie tak jakby przesuwam, ale głównie wklepuję ten cień. No i tak to jest, tak to wygląda. Teraz na mały palec jeszcze dobrałam ten, tego cienia i wkładam w wewnętrzny zupełnie kącik. Nieźle to wygląda. Dobra, teraz wracam jeszcze do tego cienia brązowawego, tak? I tutaj dopracowuję sobie zewnętrzny kącik, tak żeby to wyglądało wszystko profesjonalnie, żeby nie było jakichś ostrych przejść, ostrych granic. No takie pacu, pacu, a naprawdę robi różnicę. Teraz jeszcze biorę ten ciemny brąz i nim sobie zaznaczę po prostu linię moich rzęs, ale robię to w taki bardzo rozsmużony sposób, ponieważ jak pamiętacie, przy bardziej dojrzałej powiece unikamy wszelkich ostrych granic, więc Takie typowe kreski, na przykład namalowane czarnym eyelinerem, no po prostu nie wyglądają dobrze. Dlatego ja tak bardzo lubię właśnie wykorzystywać ciemne cienie do zagęszczenia linii rzęs i one dosłownie, zobaczcie, że to wszystko się ładnie rozsmuża i nie wygląda tak jakoś mocno obciążająco. No spójrzcie, ładnie to wygląda. I teraz łapię za ten tusz. No to jest moje jedno z ostatnich odkryć, powiem szczerze. Robi przepiękne rzęsy, bardzo ładnie je buduje. Prawie że nie kłuje w powieki. Pamiętajcie, że mam bardzo, bardzo wrażliwe powieki. Troszkę mnie kłuje, ale to nie jest, wiecie, jakieś tam, jakaś tragedia. Natomiast bardzo dobrze ten tusz się nosi, nie osypuje mi się. No jak na razie stosowałam go dopiero kilka razy, więc jeszcze ciężko mi jest powiedzieć, ale jak na tą chwilę jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Coś mi się tutaj sklejały <laughs> rzęsy uparte, bo byłam jeszcze przed laminacją. No więc tak to wygląda. Teraz jeszcze kredeczka numer czternaście od Eveline leci na linię wodną. No i moja ukochana kredka numer trzy od Eveline i to jest ta Variete. To jest taki, wiecie, trochę lepszy kolor moich ust. Uwielbiam ją, obrysowuję nimi usta, ponieważ one są troszeczkę mm, asymetryczne i dzięki temu jestem w stanie je, wiecie, tak ładnie wyrównać. Do tego jeszcze dodaję kolor na środku. I teraz błyszczyk numer pięć od Nioki, to jest taka marka z Biedronki i bardzo proszę, makijaż jest gotowy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda skóra. Ja po prostu zupełnie zapomniałam o tym podkładzie, a spójrzcie, no spójrzcie, jestem zachwycona wyglądem cery. Dobrze, napiszcie mi, czy pamiętacie o tym podkładzie i co w ogóle myślicie o tym makijażu, buziaczki.